No siemano ludzie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Wczoraj odbył się rewanż między P S G wynikiem jeden jeden. I w całym meczu, w całym dwumeczu padł wynik pięć do dwóch na korzyść ekipy z Paryża. No, Barca po raz kolejny odpada z Ligi Mistrzów. Dlaczego mnie to nie dziwi? No, pierwszą bramkę strzelił Mbappé, po tym jak go Lenglet sfaulował. W niektórych tam pisałem, na niektórych grupach na Facebooku czy w internecie, że stawianie Lengleta w takim meczu to jest kurde samobójstwo. No i się kurde sprawdziło. Lenglet sprokurował rzut karny, który Mbappé wykorzystał, no i było już wtedy jeden zero, meczu pięć do jednego. No i później, sześć minut później Messi wywalił pięknego gola, który dawał Barcy remis. No i był jeszcze karny w czterdziestej, no, w doliczonym czasie gry pierwszej połowy, ale Messi go kompletnie zwalił, no. Nie wiem, czy go presja go kurde wzięła, czy nie wiem, czy się kopnął. Najważniejsze, że spudłował tego karnego. No. W drugiej połowie żadnych goli nie było. Mecz kończył się remisem, co faworytem była Barca bukmacherów, ja pierdzielę. Co to się na tym świecie wyrabia? No i pięć dwa w meczu P S G awans. Nie ten mecz zagrała, ale odpada z Ligi Mistrzów po raz kolejny. A, jeszcze Liverpool wczoraj dwa zero wygrał. Czyli w pierwszym meczu Liverpoolu było dwa zero i w drugim też było dwa zero dla Liverpoolu. Tu w całym meczu było cztery zero. I taka ciekawostka, oba mecze Liverpoolu z R B Lipskiem odbyły się w Budapeszcie, więc no trochę śmieszna sytuacja, ale no takie są czasy obecnie. No. Napiszcie w komentarzu, czy oglądaliście ten mecz i kto waszym zdaniem był najlepszym zawodnikiem wczoraj na boisku, bo moim zdaniem chyba Keylor Navas. Co Navas wyjmował, to jest po prostu jakaś poezja po prostu. Gdyby nie Navas, to Barca nie mogła to jeszcze odrobić. Navas pokazał klasę i nie dał.
Odrobić tych strat, no i P S G jest w kolejnej rundzie. Dobra, to tyle w tym odcinku, do zobaczenia i elo.